Akordy równoległe to mój ulubiony rodzaj akordów, jeśli chodzi o gitarę akustyczną. Na elektryku też się często sprawdzają, ale na akustyku to po prostu jest petarda. To są naprawdę świetnie brzmiące akordy i w tym filmie pokażę Ci, co mam na myśli, mówiąc akordy równoległe i oczywiście jak je zagrać na kilku praktycznych przykładach. Przez akordy równoległe mam na myśli to, że bierzemy jakiś schemat, na przykład akord E dur i tutaj należący do niego schemat palcowania, czyli mamy tutaj drugi, drugi, pierwszy próg, tak ułożone palce i teraz ten sam schemat przesuwamy w inne miejsce na gryfie, na przykład tutaj od siódmego progu, piątej struny. To jest chyba najbardziej oklepany przykład tego typu akordów, ale w tym filmie pokażę Ci też inne przykłady. Tutaj demonstruję samą ideę. Nie wiem, czy to jest jakaś oficjalna nazwa, te akordy równoległe, czy ja tak po prostu to nazywam. Sądzę, że gdzieś to słyszałem, ale już nie pamiętam. To jest bardziej taka wewnętrzna nazwa i teraz dzielę się również nią z Wami, bo wydaje mi się bardzo adekwatna. Po prostu te akordy rzeczywiście są do siebie równoległe. Ten sam schemat palcowania, ale przesuwany. I chociaż idea zakłada, że te akordy są równoległe, dokładnie takie same, jeśli chodzi o schemat palcowania, to dopuszczam jakieś małe zmiany, szczególnie kiedy przechodzimy z akordu durowego na molowy bądź odwrotnie. Na przykład tutaj w ramach tych schematów jest tercja tego akordu, czyli to, co określa, czy akord jest durowy i molowy. Tutaj znajduje się w tym przypadku na strunie trzeciej. Gdybyśmy chcieli zagrać na przykład tutaj, no to słychać, że to zdecydowanie nie pasuje. Ale gdybyśmy zmienili tą tercję, czyli tutaj ten dźwięk na progu dziesiątym trzeciej struny, zeszli pół tonu niżej, wtedy mamy tercję małą, to nagle się okazuje, że ten akord także w tym miejscu na gryfie działa. I tak samo na przykład tutaj bardzo ładnie będzie brzmiał. No i przez to, że zmieniliśmy ten jeden dźwięk, jakby idea pozostaje ta sama, przesuwamy jakiś schemat w dół i w górę gryfu, no ale jak już tak technicznie one nie są tak do siebie w pełni równoległe, no bo po prostu coś się zmienia. Więc wtedy mamy na przykład coś takiego. Wszystkie te akordy moim zdaniem bardzo ładnie brzmią, przez to właśnie między innymi, że zachowujemy tutaj pewną część wspólną, czyli sam ten schemat, są, jak mówiłem, minimalną zmianą tej tercji i przesuwamy to po całym gryfie, jeszcze do tego mamy te puste struny, to daje naprawdę bardzo ładne brzmienie. I to jest taki rodzaj akordów, z którymi musisz troszkę się zapoznać, w tym sensie, że wziąć gitarę i po prostu pobawić się, wziąć jakiś schemat, przesuwać, szukać połączeń, które dla Ciebie brzmią dobrze. Ja tutaj się po prostu podzielę tymi kilkoma przykładami, które moim zdaniem dobrze brzmią. Pierwszym był ten najbardziej, jak mówię, oklepany, najczęściej spotykany przykład z akordu E dur i jego modyfikacji na akord molowy. Tutaj szybko może pokażę. Przesuwamy ten sam schemat, który gram do akordu E dur. Gram tutaj tylko trzecim, czwartym i trzecim palcem, bo po prostu później będzie łatwiej ten molowy zagrać zamiast tymi palcami. No i jak przesunę, także zacznę na piątej strunie, bo gram wszystko poza struną szóstą. Jak zacznę od progu siódmego, mam akord A-dur. Jak zagram od dziewiątego, mam akord H-dur. Teraz jak przesunę znowu dwa progi wyżej, tylko zmienię na strunie trzeciej, jak mówiłem, próg niżej, mam akord cis-moll.
Czyli zaczynam tutaj od progu 11 i jak to samo ten molowy schemat przesunę od progu czwartego, mówimy cały czas od piątej struny, to mamy akord fis-moll. Moglibyśmy oczywiście zagrać też tutaj, mówię oczywiście, bo być może jeśli znasz tonację, domyślasz się, jesteśmy w tonacji E-dur, więc mamy tutaj też akord Gis-moll. Też byśmy mogli go zagrać tutaj od progu szóstego. Więc polecam, żebyś wziął gitarę, usiadł i pobawił się tymi schematami, przesuwał je wzdłuż gryfu i poszukał, może znajdziesz sam jakieś inne dobrze brzmiące połączenia, choćby tutaj gram ten schemat durowy pół tonu wyżej, jeden próg wyżej. Też ciekawe brzmienie, chociaż już wykraczające poza tą tonację E-dur. Więc to był jeden przykład. Jak mówię, nie daję tutaj żadnych tabów, chodzi o to, żebyś z tym usiadł, trochę spędził czasu, ograł się i znalazł połączenia, które twoim zdaniem najlepiej pasują. Zazwyczaj to będzie jedna, maks dwie tonacje danym schematem z racji głównie tych pustych strun. W tonacji za to, tutaj mieliśmy tonację E-dur, za to w tonacji G-dur bądź E-moll, bo to są tonacje połączone, coś takiego jest moim zdaniem bardzo ładnie brzmiące. Często wykorzystuję. Czyli znowu mam jakiś schemat, który przesuwa, możemy też zagrać wyżej. Trochę mam tu niewygodnie, bo nie mam wycięcia w tej gitarze, żeby tutaj grać od 14 progu, ale da się to zrobić. Co tutaj się dzieje? No znowu mniej więcej to samo, czyli mam jakiś schemat, w tym przypadku bardzo prosty, właściwie dwa dźwięki. Skoro jesteśmy w tonacji G-dur, to zacznę demonstrację od tego G-dur, czyli tutaj mamy dźwięk G, znowu zaczynamy od piątej struny, nie gramy szóstej. Na piątej mamy próg dziesiąty, na kolejnej mamy próg dziewiąty i to jest nasza baza tak naprawdę. I to jest tercja, w tym przypadku tercja wielka, czyli widzimy, że będzie jakiś akord durowy. Zaczynamy od G, jest to akord G-dur i do tego zawsze będę dodawał strunę trzecią, czyli dźwięk G. Oczywiście do akordu G-dur jak najbardziej pasuje, do innych mniej lub bardziej, ale ciągle to jest w obrębie jednej tonacji, więc przez to, że trzymamy się tutaj właśnie tych, nazwijmy to, równoległych akordów, to jak ten jeden dźwięk stale wybrzmiewa, to nawet jeśli on nie pasuje konkretnie do danego akordu najlepiej, to w połączeniu z innymi w kontekście będzie to ładnie brzmiało. Więc gramy tylko te trzy struny. No i teraz ten schemat mogę przesuwać. Jeśli chcę go zmienić na molowy, to jak może się domyślasz, tą tercję, czyli ten dźwięk grany na progu czwartym, przesuwam jeden próg niżej. Więc jeśli znasz akordy w tonacji, znasz teorię muzyki, to bez problemu to wszystko samemu odnajdziesz, a jak nie, to ja Ci tutaj pokażę. Jeśli chodzi o durowe, mamy G-dur, C-dur, czyli przesuwam tutaj na trzeci próg i D-dur, próg piąty.
Jeśli chodzi o molowe, no to jak zaczniemy to od dźwięku E, siódmy próg. I jak mówiłem, zamiast grać jeden próg niżej, na kolejnej strunie gramy dwa progi niżej, czyli mamy coś takiego. No i znowu ta pusta struna, trzecia pusta struna G. Mamy E-moll, od 12 progu mamy A-moll i mamy H-moll od 14. Też moim zdaniem bardzo ładnie brzmiące. Także na elektryku będzie to ładnie brzmiało, jak dodamy jakiś trochę przesteru, dodamy pogłos, to naprawdę się może stworzyć coś ładnego. I oczywiście możemy grać też naraz te dźwięki. Musimy uważać, żeby nie uderzać tych strun wszystkich niższych. Ja tutaj tłumię je zazwyczaj pierwszym palcem, czyli staram się ten pierwszy palec tak ułożyć, żeby dotykał te struny, szczególnie pierwszą i drugą, to najgorzej jak ta pierwsza będzie wybrzmiewała, druga też niezbyt, więc staram się raczej je tłumić. W niektórych akordach ta pierwsza będzie ładnie, na przykład w tym C-dur doda septymę wielką. Jak słyszysz, to też jest jakiś rodzaj brzmienia, dlatego tak jak mówię, musisz posiedzieć, pobawić się z tym, zobaczyć, które dźwięki, które połączenia najlepiej twoim zdaniem razem brzmią i później po prostu możesz to wykorzystywać w piosenkach, które grasz. Jak słyszysz, najczęściej wykorzystuję te akordy równoległe z pustymi strunami, bo one dodają ładnego współbrzmienia, jakąś taką teksturę do tego, co gram. I tutaj wykorzystywałem te najwyższe struny jako, czy przynajmniej jedną najwyższą strunę w akordzie jako pustą. Możemy oczywiście gdzie indziej, gdzieś w środku tą pustą strunę dać, albo też jako najniższy dźwięk. Z tym, że kiedy dajemy jako najniższy, to musisz pamiętać, że przez to, że ten najniższy basowy dźwięk będzie cały czas jeden ten sam, to będzie raczej wrażenie grania jednego akordu, tylko pewnych wariacji na jego temat, a nie jak tutaj było słychać, że po prostu zmieniamy akordy. Posłuchaj na przykład coś takiego. Jest to też moim zdaniem ciekawe brzmienie. Znowu mam akord równoległy. Gram tak, jakbym grał właściwie power chord A, czyli gram tutaj drugi próg struny czwartej i trzeciej. I teraz to przesuwam na piąty próg i na siódmy. I przy tym cały czas gram pustą strunę A. Więc w pewnym sensie słyszę, że coś tu się zmienia, ale przez to, że najniższym dźwiękiem ciągle jest ten dźwięk A, szczególnie gdyby jeszcze był bas i on też powtarzał ten dźwięk A cały czas, to raczej byśmy analizowali to jako pewne wariacje na temat akordu A dur, czy tam A-moll, po prostu A w tym przypadku, bo nie ma tercji, a nie jako jakąś progresję akordów. Na koniec jeszcze jeden przykład z tą pustą struną jako najniższy dźwięk.
I tutaj punktem wyjścia jest akord D-dur, czy właściwie power chord D. Gram tylko strunę czwartą, trzecią i drugą i gram tutaj tak jakby część tego pełnego akordu D-dur, tego podstawowego chwytu, czyli drugi, trzeci próg. No i teraz ten sam schemat przesuwam, zamiast zaczynać od drugiego progu tym palcem pierwszym, zaczynam od szóstego, do tego cały czas ta pusta struna D, jak mówiłem. No i przesuwam to jeszcze jeden próg wyżej. I tak jak mówiłem, przez to, że najniższym dźwiękiem jest ciągle dźwięk D, to nie mamy wrażenia, że gram tutaj akordy D-dur, Fis-moll i G-dur, tylko jakbym grał po prostu jakieś wariacje, dodane składniki do akordu D-dur. Bo mógłbym zagrać, jakby słychać, że to są powiązane brzmienia do tego, co ja tutaj grałem, ale przez to, że jak mówiłem, mamy ten dźwięk D ciągle, to raczej nie interpretujemy tego jako ten fis-moll i G-dur. Ale oczywiście to zależy od kontekstu. Gdybyśmy grali z całym zespołem i reszta by grała, nazwijmy to normalnie, szczególnie basista by grał na przykład właśnie dźwięk D, Fis, G, no to wtedy jak najbardziej będzie to pasowało. Więc pamiętaj, to już taka ogólna mądrość, że tak powiem, że wszystko, jeśli chodzi o muzykę, zależy od kontekstu. To, co gramy samemu, czy nawet nasze brzmienie może brzmieć dobrze, kiedy zagramy zespołem, będzie brzmiało źle albo odwrotnie. Więc zachęcam, pobaw się tymi akordami i też poszukaj własnych w tym stylu. Bierzesz jakiś schemat, przesuwasz, zostawiasz któreś puste struny i zobaczysz, że może nie od razu, ale znajdziesz naprawdę rzeczy, które brzmią bardzo dobrze i które później będziesz w stanie wykorzystać w jakichś piosenkach, które grasz. Jeśli w ogóle interesuje Cię takie ciekawsze granie na gitarze akustycznej czy klasycznej, nie tylko te podstawowe chwyty tak zwane czy i bicia, tylko coś ciekawszego, no to polecam mój kurs Gitara Ponad Podstawę. Link do tego kursu znajduje się poniżej. A jeśli chciałbyś zobaczyć jedną lekcję z tego kursu, to przygotowałem darmowy poradnik, który pokazuje, jak przejść z takiej ogniskowej gry, przerabiamy piosenkę brzmiącą ogniskowo na coś brzmiące dużo bardziej profesjonalnie i to jest właśnie jedna lekcja wyciągnięta z tego kursu. Link też jest poniżej w opisie. Ja się nazywam Szymon Zeifert, dzięki za obejrzenie. Jeśli się podobało, będę bardzo wdzięczny, jeśli dacie kciuka w górę, skomentujcie poniżej i oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych lekcjach.